Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maxingama. Dzisiaj następny odcinek z serii uruchamiania pocisków balistycznych, czy tutaj uruchamiania lokomotyw. To zamkniemy, bo nam nie będzie potrzebne. Teraz tak, pierwsze co musimy zrobić, dzisiaj w ogóle o, takiego potwora dzisiaj uruchamiamy. E T dwadzieścia dwa. Obsługuje to wszystkie lokomotywy E T dwadzieścia dwa. Nie licząc prywaciarzy tam niektórych, bo one po prostu są inne. Jakieś takie dwieście jeden E O, dwieście jeden E A, jeśli się nie mylę, takie mają dwa. I to będzie w osobnym odcinku i P S po prostu się różni trochę. Bo tam macie o wiele inny pulpit na przykład. Dobra, wracając. Pierwsze co musimy zrobić, to przejść tutaj do tego przedziału maszynowego. Otworzyć drzwiczki i załączyć ten przełącznik. Jest to przełącznik od baterii. Potem wracamy z powrotem do kabiny. Opuszczamy się trochę, hamulec ustawiamy tutaj, żeby był już ustawiony odpowiednio. I teraz tak, zaświecimy światełka tak jak chcemy. Teraz tak, w niektórych bykach są takie tutaj przyciski impulsowe i przyci-, przełącznik impulsowe i przyciski, ale w niektórych są po prostu przełączniki. Tak samo tutaj jest po prostu czasami przełącznik zastartowania i stopu wyłącznika. Tutaj zamiast stopu wyłącznika jest przełącznik impulsowy, który nie powinien być impulsowy. Ale na razie, że jedziemy z pełnym składem, podniesiemy dwa pantografy. Podniesione pantografy na razie włączymy manewrowe. Odblokowujemy przekaźnik nadmiarowy silników trakcyjnych. Tutaj już bardziej jest to takie prostsze, jeżeli się umie uruchamiać siódemkę, to to też się uruchomi. Potem się załącza nasz cudowny wyłącznik szybki. Jeżeli zaskoczył, wszystko dobrze, zaświeci się. To teraz załączamy przetwornicę i sprężarkę, klasyczny dźwięk. Yy, zaciągamy ch-, nie, jeszcze nie. Zrobimy to tak, że najpierw wyluzujemy tutaj, używając tego tutaj przełącznika. Fuck, bez powietrza jest. Dobra. Jeżeli wam nie skacze, to po prostu to zatrzymać. Po prostu nie, nie, nie pompować tego, bo to nie ma sensu. Będziecie to długo trzymać, bo są wszystkie wagony bez powietrza niestety. Tak się prezentuje nasz dzisiejszy składzik. Są wszystko fal, falens, sorry, nie fals. To będzie nasza lokomotywa. O, zrobimy sobie trochę może dzisiaj dla odmiany. O, tak pojedziemy.
O. Dzisiaj będziemy mieli takie oto uruchamianie, taki oto potworek, z którego będzie widać tylko światełka. Wracając, jeżeli sprężarka nam się wyłącza, to oznacza, że znak luzować. Można też ustawić hamulec w tą pozycję, jest to ham. Taka jakby luzowanie, tylko hamulcem. Ustawiamy tutaj. Zaciągniemy hamulec pomocniczy tutaj, cyk. Nie to. Fuck, spuściłem trochę powietrza. Nie, to po prostu klikam. I potem luzujemy, luzujemy hamulec ręczny, Ctrl i numpad siedem, albo po prostu przyciskając na niego, jeśli się nie mylę. Prawym przyciskiem myszy, tak. Prawym przyciskiem myszy też da się wyluzować. O, zaślepione petniczki. Cyk. Proszę, sema-, semafor podany. Można, można wyluzować. Załączymy jeszcze radyjko. Nie wiem po co tutaj sceneria testowa, ale żeby było. I niekiedy trzeba zgłosić gotowość, zgłosimy gotowość. Zatrąbimy i ruszamy. Gładko to ruszyło, nie powiem. Tutaj dla odmiany, nie jak w siódemkę oglądaliście, to zwrócicie uwagę, że tutaj jest o jeden wskaźnik mniej. Tak, iż dlatego, że czekaj, ta... Tutaj macie, jak widzicie, jedno, dwa, trzy, a w siódemce macie tylko jedno i dwa. Wracając do kabiny. Tutaj kręcimy kółkiem. Tutaj zeskoczy. O. Shift S, piasecznica. Ślizga nam się. Tutaj już, już mamy czterdzieści. Mamy podane nie na ten tor. O. Cudownie. Włączymy sobie ogrzewanie tutaj. Ogrzewanie pociągu. No niby pociągu, ale też w sumie to tylko daje wysokie napięcie tutaj. Tak się prezentuje nasz byczur. Tutaj podtoczymy tą czterdziestkę, co mamy.
Załóżmy tyle kołem zakręcimy. No i to jest cała sekwencja, można powiedzieć, uruchamiania tego. Potem jeszcze pokażę wam, jak, jak zjedziemy trochę dalej za te rozjazdy, jak to zostawić, po prostu zostawić w spokoju, odczepić, jak tam kto woli. Na przykład jak kończycie służbę i chcecie dla odmiany nie zostawiać składu z lokomotywą, tylko trochę odjechać. Takie to cudowne, że nawet końca nie widać. Widoczność słabiutka. Ale to, to, to niby... No tak wygląda praca na kolei, co, co tam będziemy mówić. Tutaj zaraz pojedziemy na bok, o już jedziemy na bok. Sobie może usiądę, co będę stał. Hmm. Teraz tutaj ja wam powiem. Dobra, już wyjechaliśmy z tych rozjazdów. To trzeba też na wyczucie, bo niektóre nie mają tego miernika osi. O, tutaj się ślizga. Jeżeli nasz skład się ślizga, tutaj trzeba nacisnąć piasecznicę Shift S. Jak to woli, jak to woli. I teraz załóżmy, pokażę wam. Tutaj też jest bocznikowanie w sumie jak w siódemce. Nie będę się specjalnie rozgadywał na temat tego, co po prostu jest w siódemce wszystko, uruchamianie i tak dalej. Dobrze. Zrzucamy wszystko na zero. Na zero powiedziałem. Najgorzej to jest tutaj się zatrzymywać, jak macie W cztery albo peron w takiej pogodzie. Dobrze. Uznajmy, że nie wiem gdzie, ale musimy się zatrzymać. O, tutaj lepiej widać. Pod F siedem. O kurde. F siedem, wróćmy. Tak. Fajny jest ten widok. Wrzucimy piąteczkę. To jest takie mocne hamowanie. Nie polecamy w przypadku pociągów osobowych, pośpiesznych. Ogólnie pociągów nie cargo. Bo takie bardziej gwałtowne jest. Patrzcie, jak spada prędkość na strasznie. Uznajmy, że robiliśmy długo służbę. Już się trochę rozpogodziło też.
O, nawet przy W cztery nam się udało stanąć. No i teraz tak. Gdy mamy to zaciągnięte tutaj, to... O kurde, cały czas jechałem z pantografem pierwszym. Dobrze, to teraz rozłączamy to, ustawiamy to, luzujemy za pomocą luzowania. Teraz trzeba tak. No i to jest wszystko. Trzeba tylko zaświecić światełka. Ja to za pomocą specjalnego triku zaświeciłem tutaj. Nie będę wam go zdradzał, żebyście trochę pracowali. Opuścimy przedni pantograf, bo czemu nie. I podciągniemy do W cztery. I załóżmy, że odjechaliśmy wystarczająco od składu. To teraz tak. Po kolei zaciągniemy to, załóżmy. Włączamy przetwornicę, sprężarkę. O, skaczę tutaj to. Wyłącznik szybki impulsowo wygaszamy. Ogrzewanie pociągu. Tutaj piasecznicę, wentylatory oporów, to można też powyłączać. To można wyluzować. Tutaj zaciągają część maszynistów na awaryjny, potem na odcięcie, żeby po prostu spuścić powietrze. Ja tak się nauczyłem też po nich. Tutaj zaciągamy wtedy hamulec ręczny. Można to zrobić sobie, kiedy się chce ten hamulec ręczny. Opuszczamy wszystkie pantografy, upewniamy się, że są opuszczone. Tutaj wszystko, wszystko jest. Można jeszcze zaciągnąć to, ale to jest nie, niepotrzebne. Gasimy światełka. Przechodzimy do przedziału maszynowego i gasimy baterię. I to by było na tyle, jak chodzi o uruchamianie lokomotywy serii E T dwadzieścia dwa. Jeszcze są dwutysiączki, one mają joysticki, miały joysticki. Yy, i ukrut-, tam ukrutnione. Jeszcze są te prywaciarzy, to też w innym odcinku wam opowiem. Ale to jest w sumie tyle, jak chodzi o tą lokomotywę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, zapraszam do obejrzenia innych odcinków i miłego dnia życzę.